Wołodymyr Ż, obywatel Ukrainy, spędzi najbliższy tydzień w areszcie śledczym w Warszawie na wniosek Sądu Okręgowego, a to z kolei na wniosek niemieckiej prokuratury, która domaga się wydania tego człowieka pod zarzutem wysadzenia rurociągu Nord Stream we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cała historia tych rurociągów sięga początku lat dwutysięcznych i pomysłu, by Rosja i Niemcy wróciły do współpracy. Człowiekiem, który to rozpoczął i promował, był Gerhard Schroeder, ówczesny niemiecki kanclerz. To on, a potem Angela Merkel dogadali się z Władimirem Putinem po to, by puścić ogromną rurę z gazem obok krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Nie przez Ukrainę, nie przez Polskę, nie przez Litwę, Łotwę, Estonię, a po dnie Bałtyku. No i okazało się, że żadni ekolodzy temu się nie przeciwstawili. W dwa tysiące szesnastym siedemnastym roku w O N Z Donald Trump napominał Niemców, że taki pomysł, by oni żądali od Ameryki ochrony przed Rosją, a przekazywali tej Rosji miliardy dolarów, dziś wiemy, że było to około pięćdziesiąt miliardów rocznie, nie ma sensu, no bo przecież finansują zbrojenie Rosji, co okazało się prawdą w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I co teraz robią Niemcy, którzy przecież na początku liczyli na szybki upadek rządu w Kijowie, potem starali się nie pomagać, tak by wrócić jak najszybciej do deali z Rosją. No Niemcy teraz ścigają człowieka, który ich zdaniem ten rurociąg wysadził, ale nie ścigają Gerharda Schrödera, który ten rurociąg zbudował. Do tego jest jeszcze kwestia sądu w Warszawie. No jakim cudem ten sąd pozwolił na zatrzymanie tego człowieka? Nawet jeśli jest winny, no to powinien dostać order, a nie areszt, przynajmniej od polskich władz. Będziemy sprawę śledzić za tydzień kolejne posiedzenie sądu, a w międzyczasie będzie trwała polityczna burza wokół tej sprawy i bardzo dobrze, bo trzeba wyciągać, kto protestował przeciwko Nord Stream dwa, przypomnę, Jarosław Kaczyński, a kto był za, kto mówił, że Jarosław Kaczyński bredzi, przypomnę, był to Radosław Sikorski.